Zadanie piąte. Mamy wykazać, że dla każdej liczby całkowitej nieparzystej n nasza liczba trzy n kwadrat plus cztery n plus jeden jest podzielna przez cztery. No dobra, no to zacznijmy sobie od założeń. Naszym założeniem będzie to, że możemy sobie tą liczbę n zapisać jako nieparzystą. Czyli jak inaczej to zapisać? dwa k plus jeden, gdzie k należy do całkowitych. Dobra, naszą tezą będzie, <clears throat> że nasze trzy n kwadrat plus cztery n plus jeden równa się, ma ta liczba być podzielna przez cztery, czyli po prostu będzie to cztery razy jakaś liczba. Ok, gdzie ten x oczywiście należy do całkowitych. Dobra, no to co, lecimy z dowodem, dowód. No to tak, trzy, no i co zapisujemy za tego naszego n-a? Za tego naszego n-a po prostu wpisujemy tutaj i tutaj to nasze dwa k plus jeden. Ok, dobra. dwa k plus jeden do kwadratu dodać cztery razy dwa k plus jeden dodać jeden, to się równa trzy. I tutaj ze wzoru skróconego mnożenia cztery k kwadrat plus cztery k plus jeden plus cztery razy dwa k, czyli osiem k plus cztery plus kurwa plus plus jeden równa się. No i wymnażamy trójkę razy ten nasz nawias. Mamy dwanaście k kwadrat plus dwanaście k plus trzy plus osiem k plus cztery i plus jeden. To się równa. Pogrupujmy teraz sobie te nasze wyrazy, czyli tak, dwanaście k kwadrat jest samotne, nasze dwanaście k możemy dodać z, naszą, z naszym osiem k, no i wyrazy wolne też do siebie dodamy. Dobra, czyli mamy tak, dwanaście k kwadrat przepisujemy, dodać dwanaście k plus osiem k to jest dwadzieścia k i dodać trzy plus cztery plus jeden to jest osiem. Oczywiście chcemy doprowadzić do tego, żeby to nasze wyrażenie to było po prostu cztery razy coś. No to wyciągnijmy sobie teraz tą czwórkę. I mamy tak, cztery i będziemy mieli tak, dwanaście podzielić na cztery to jest trzy, trzy k kwadrat plus dwadzieścia podzielić na cztery to jest pięć k i plus dwa. Zamykamy nawias i udowodniliśmy, bo jeśli jest iloczyn jakichś wyrażeń i w tym iloczynie jest cztery razy coś, to znaczy, że to jest po prostu podzielne przez cztery. Tyle w temacie!